Tekst Manny na drugiego maja. Tak, wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. Drugi Tymoteusza rozdział trzeci werset dwunasty. Komentarz parauzyjny. Opozycji należy się spodziewać i bez wątpienia będzie ona trwała, aż ukończymy nasz bieg w śmierci. Cierpliwe poddawanie się tej opozycji oznacza poświęcanie własnych naturalnych upodobań do przyjaźni i przyjemności doczesnego życia oraz ponoszenie trudów jako dobrzy żołnierze dla sprawy prawdy bez względu na to, w jakiej postaci owe trudy mogą wystąpić w trakcie usiłowania pełnienia woli Pana i wspierania sprawy Jego Królestwa. Prawdziwe trwanie w służbie pańskiej, po pierwsze, obejmuje uważne i ciągłe studiowanie boskiego planu, po drugie, przyswajanie ducha tego planu, oraz po trzecie, entuzjastyczną gorliwość w jego realizowaniu oraz aktywność w jego służbie, w miarę posiadanych zdolności, bez względu na cenę lub ofiarę, jakiej może to wymagać. Reprint numer trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Komentarz epifaniczny. Ci, w Chrystusie Jezusie, to poświęceni. Poświęcenie czyni ich ofiarnikami na rzecz sprawiedliwości w świecie, w którym korzyści są po stronie niesprawiedliwości, a straty po stronie sprawiedliwości. Ich bieg nie może być wolny od prześladowań ze strony tych, których samolubstwo sprzeciwia się postępowaniu poświęconych. Dlatego wszyscy wierni będą prześladowani. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Pierwsza Mojżeszowa rozdział czterdziesty dziewiąty werset dwudziesty trzeci. Chcą go zgnębić, strzelają, niechęć trawi łuczników. Hioba rozdział dwunasty wersety czwarty i piąty, że też stałem się pośmiewiskiem dla swego przyjaciela, ja, który wzywałem Boga, a on odpowiadał, ja pośmiewiskiem, sprawiedliwy i nienaganny. Szczęśliwi gardzą nieszczęściem. Myślą, że ciosy spadają tylko na tych, co i tak ledwie stoją. Psalm jedenasty werset drugi, bo bezbożni napięli już łuk, wycelowali strzały i czekają na zmrok, aby razić prawych. Psalm trzydziesty siódmy werset trzydziesty drugi, bezbożny czyha na sprawiedliwego, szuka sposobu, aby go uśmiercić. Psalm trzydziesty ósmy werset dwudziesty pierwszy, ci, którzy odpłacają złem za dobro, przeciwstawiają mi się dlatego, że właśnie o dobro zabiegam.
Psalm czterdziesty czwarty wersety od szesnastego do dziewiętnastego i dwudziesty trzeci. Codziennie patrzę na swą hańbę, wstyd nieprzerwanie okrywa mą twarz, głos szyderców i bluźnierców to sprawia, wyraz twarzy wroga i mściciela. To wszystko nas spotkało, a jednak nie porzuciliśmy Ciebie, nie sprzeniewierzyliśmy się też Twojemu przymierzu. Nie odwróciło się od Ciebie nasze serce i nasze kroki nie zeszły z Twojej ścieżki. Tymczasem z powodu Ciebie co dzień nas zabijają, traktują jak owce przeznaczone na rzeź. Przypowieści Salomonowe rozdział dwudziesty dziewiąty wersety dziesiąty i dwudziesty siódmy. Ludzie żądni krwi nienawidzą nienagannych, lecz prawi zapewniają ich życiu ochronę. Ohydą dla sprawiedliwych jest człowiek niegodziwy, ohydą dla bezbożnych, postępujący w sposób prawy. Izajasza rozdział dwudziesty dziewiąty wersety dwudziesty i dwudziesty pierwszy, bo na okrutnych przyjdzie kres, przepadną szydercy, będą wytępieni wszyscy chciwi nieprawości, którzy nakłaniają ludzi do grzeszenia w słowach, zastawiają pułapki na rozjemców w sądzie i bez żadnych podstaw gnębią sprawiedliwych. Rozdział pięćdziesiąty pierwszy wersety dwunasty i trzynasty. Ja, ja jestem waszym pocieszycielem. Kim jesteś ty, że się boisz człowieka? On umiera. Lub syna człowieczego? To skoszona trawa. A zapomniałeś o Panu, swoim Stwórcy, który rozpiął niebiosa i założył ziemię? Drżysz każdego dnia, bez przerwy, przed furią gnębiciela, który wciąż napada. Lecz gdzie się podziała jego furia? Rozdział pięćdziesiąty dziewiąty werset piętnasty. Prawda przestała być obecna, a ten, który chce uniknąć zła, jest okradany. Pan to zobaczył i uznał ten brak prawa za rzecz złą w swoich oczach. Jeremiasza rozdział dwudziesty werset ósmy. Gdyż ilekroć przemawiam, krzyczę, gwałt i zniszczenie. Tak. Słowo Pana stało mi się hańbą i szyderstwem na co dzień. Ewangelia Mateusza rozdział piąty wersety od dziesiątego do dwunastego i czterdziesty czwarty. Szczęśliwi prześladowani z powodu sprawiedliwości, gdyż ich jest Królestwo Niebios. Szczęśliwi jesteście, gdy was będą znieważać, prześladować i kłamliwie zarzucać wam wszelkie zło ze względu na mnie.
Cieszcie się, radujcie niezmiernie, bo w niebie czeka was wielka zapłata. Podobnie prześladowano proroków, którzy byli przed wami. Ja wam natomiast mówię, kochajcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Rozdział dziesiąty, wersety od szesnastego do osiemnastego, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego i dwudziesty ósmy. Posyłam was jak owce między wilki, bądźcie zatem przebiegli jak węże i niewinni jak gołębie. Strzeżcie się natomiast ludzi, gdyż podawać was będą do sądów i biczować w swoich synagogach. Z mojego powodu postawię was też przed namiestnikami i królami, na świadectwo dla nich oraz dla narodów. Wyda zaś na śmierć brat brata i ojciec dziecko. Dzieci powstaną przeciwko rodzicom i doprowadzą do ich śmierci. Ze względu na moje imię będziecie przez wszystkich znienawidzeni. Kto jednak wytrwa do końca, ten będzie ocalony. A gdy was będą prześladować w jednym mieście, uciekajcie do drugiego. Zapewniam was, nie zdążycie obejść miast Izraela, a Syn Człowieczy przyjdzie. I nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie są w stanie. Bójcie się raczej tego, który może duszę i ciało zgubić w miejscu wiecznej kary. Rozdział dwudziesty czwarty, wersety od ósmego do dziesiątego. Ale to wszystko będzie dopiero początkiem bólów porodowych. Wtedy zaczną was dręczyć, będą was zabijać, wszystkie narody was znienawidzą ze względu na moje imię. Wówczas wielu się zrazi, będą na siebie nawzajem donosić i nawzajem się nienawidzić. Ewangelia Łukasza, rozdział szósty, wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Szczęśliwi jesteście, ilekroć was ludzie znienawidzą, ilekroć od siebie odłączą, znieważą i zniesławią wasze imię, z powodu Syna Człowieczego. Cieszcie się w tym dniu i z radości skaczcie do góry. W niebie czeka was naprawdę hojna zapłata. Podobnie bowiem ich ojcowie traktowali proroków. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, wersety osiemnasty i dziewiętnasty. Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że mnie znienawidził wcześniej niż was. Gdybyście byli ze świata, świat kochałby was jako swoją własność, ponieważ jednak nie jesteście ze świata, ale ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi.
Rozdział szesnasty wersety pierwszy i drugi. Powiedziałem wam o tym, abyście nie dali się złamać. Będą was wyłączać z synagog. Nadchodzi nawet godzina, gdy każdy, kto was zabije, będzie przekonany, że przez to służy Bogu. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty ósmy werset dwudziesty drugi, ale chcielibyśmy z twoich ust usłyszeć, co myślisz o tej herezji, gdyż wiadomo nam, że wszędzie spotyka się ze sprzeciwem. Rzymian rozdział ósmy wersety siedemnasty i od trzydziestego piątego do trzydziestego siódmego, a jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a także współdziedzicami Chrystusa, jeśli tylko razem z Nim cierpimy, po to, by razem z Nim mieć również udział w chwale. Co nas odłączy od miłości Chrystusowej? Udręka, ucisk czy prześladowanie? Głód, nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak zostało napisane, z powodu Ciebie codziennie nas zabijają, traktują jak owce przeznaczone na rzeź. Lecz mimo tego wszystkiego odnosimy wyraźne zwycięstwo, dzięki temu, który nas ukochał. Pierwszy Koryntów rozdział czwarty wersety od dziewiątego do trzynastego. Myślę bowiem, że Bóg nas, apostołów, ustawił jako ostatnich, jakby skazanych na śmierć. Bo też staliśmy się widowiskiem dla świata, dla aniołów i ludzi. My, głupi dla Chrystusa, wy, rozumni w Chrystusie. My słabi, wy, mocni. Wy szanowani, my, w pogardzie. Nadal jesteśmy głodni i spragnieni, ledwie ubrani i bici po twarzy, bez dachu nad głową i zmęczeni pracą własnych rąk. Szkalowani, dobrze życzymy. Prześladowani, znosimy. Zniesławiani, odpowiadamy słowami zachęty. Staliśmy się jak śmieci tego świata, jesteśmy jak nikomu niepotrzebne resztki. Pieśni trzysta cztery, czterdzieści siedem, sto czternaście, sto trzydzieści cztery, trzysta dwa, trzysta dwanaście, trzysta dwadzieścia dwa. Wiersze Brzasku, sto piętnaście, Hymn Waldensów. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy sto szesnaście. Tekst Manny na drugiego maja. Tak, wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. Drugi Tymoteusza rozdział trzeci werset dwunasty.
Pytania, czy pobożne życie w tym tygodniu stało się dla mnie przyczyną prześladowań? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jak je zniosłem, zniosłam? Jakie były rezultaty?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.